Witam serdecznie na moim kanale. Co będzie jutro? Czytanie na dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla wszystkich znaków. Karty przełożę i tradycyjnie wylosuję dwie karty. Król mieczy. Dwójka kielichów. Dziś powinniśmy skoncentrować się na szacunku. Na szacunku do samego siebie. Powinniśmy się skoncentrować na swoim rozwoju, na wzroście, a nie tylko na samych pieniądzach czy na partnerze. Dziś będziemy skoncentrowani na celu. Będziemy sprawiedliwi i mądrzy. Dziś niektóre pary znajdą wspólną płaszczyznę. Dziś również trudno nam będzie mówić o uczuciach. To jest dobry dzień, aby wprowadzić swój plan. Dziś wyciągniemy wnioski. Będziemy mówić prawdę. Również możemy przegadać kogoś. Dziś będziemy mieli styczność z osobą, która może mieć nad nami kontrolę i będzie wymagała bezwzględnego podporządkowania się, abyśmy spełnili tej osobie kaprysy, zachcianki, a w dodatku powie, że to się jej należy, że to jest nasz obowiązek. Nie, to nie jest twój obowiązek. Ta osoba jest wygodna. To też jest wykorzystanie kogoś dla własnej wygody, dla własnych celów. A w dodatku ta osoba nie bierze nas poważnie. Rada? Logiczne myślenie i rozmowa. Karty anielskie. Wypatruj znaku. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.